Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj Wam pokażę, jak skonfigurować OBS-a. Specjalnie na ten. Specjalnie na życzenie kolegi. Specjalnie na jego życzenie dzisiaj konfigurujemy OBS-a. Więc tak, jak chcemy, żeby mikrofon nam działał tak, jak mi działa, ja sobie tutaj trochę, o, teraz będzie mnie głośniej słyszeć. Tak, jak mamy dodane parę mikrofonów, to wszystkie klikamy w ikonę. W tą ikonę. Klikamy, żeby była czerwona. I zostawiamy tylko jedną tą białą ikonkę. I jak ją zostawimy, to w ustawienia sobie możemy wejść. Możemy sobie obraz, skróty klawiszowe, główne, zaawansowane, no i no, mamy takie inne. Więc tutaj możemy sobie zanikanie na przykład. Możemy sobie dodaj slajd. Ok, mamy slajd. Domyślne. Kierunek w lewo, w dół. Dobrze. Domyślne. No. Tu mamy rozpocznij stream, panel sterujący, rozpocznij nagrywanie, tylko ja tu mam zatrzymaj nagrywania. Tutaj jak klikniemy, to robimy cięcie. Tutaj możemy uruchomić kamerkę, ja nie uruchomię, bo nie mam kamery. Tutaj mamy tryb studia, czyli mamy podwójny ten. Podwójne ustawienia, no i zamknij. Jak chcemy sobie dodać ten sceny, żeby było nam coś widać, bo jak nie będziemy mieli sceny, czyli tutaj nic nie będziemy mieli, to będziemy mieli czarny ekran. Więc jak chcemy, żeby nie było tego czarnego ekranu, klikamy sobie plus, OK. I widzicie, mamy czarny ekran, więc kolejny dodaj. No i przechwytywanie ekranu, przechwytywanie gry albo okna. Ja najczęściej stosuję przechwytywanie gry. No i sobie wchodzimy. OK. No i tryb. Dobra. No i tutaj będzie, jak będziecie mieli otwartą jakąś grę, no to wtedy pojawi wam się okna. Wtedy wam się pojawi okna i tam sobie wybieracie okno, które wam mam nagrywać. Mi nagrywa ekran 1, monitor główny.
Bo innego, <laughs> bo w sumie to jest mój jedyny monitor. <laughs> Ale no, chociaż to nie jest mój jedyny monitor. Ale teraz mam podpięty tylko jeden, więc także no. No to w sumie to chyba wszystko, co wam chciałem pokazać. Chyba tak. Chyba to wszystko, co wam chciałem pokazać. Chyba, nie wiem. A, tu mamy filtry. No i możemy sobie wejść w filtry. Mamy właściwości, przechwytywanie ekranu, mamy ekran, mamy podany ekran. Tutaj. A jak chcemy sobie dodać filtr do mikrofonu, to wchodzimy w zębatkę, filtry, no i sobie tutaj klika, no i plus, no i wybieramy sobie filtry. Ja filtry może zrobię w następnym filmie. Nie wiem, zobaczę. No ale no, także jeśli... Albo dobra, teraz zrobimy filtry. Tylko chwilę, ja sobie znajdę stronę z filtrami, więc zaraz się widzimy. Dobra, widzowie. Mamy pierwsze filtry, więc wchodzimy sobie w... Gdzie sobie wchodzimy? W filtry. Nie, nie w filtry, czekajcie. Gdzie to było? Tu. Dobra, wchodzimy sobie tutaj. W przechwytywanie. Albo wiecie co, wchodzimy w mikrofon, w ustawienia, filtry. Tutaj sobie plusa dodajemy, brak szumów, ok. I teraz będzie nam nie szumieć. Teraz już możecie nie słyszeć mojej klawiatury. Możecie nie słyszeć klawiatury i nie, możecie też nie słyszeć, jak chucham w mikrofon. A jak będziecie słyszeć, to coś mi nie działa. No. Tutaj też minus 32. Dobra, zamknij.
Filtry, mamy brak szumów, więc lecimy do następnego filtru w sumie, no nie? Dobra, następny filtr do mikrofonu. Wchodzimy sobie też w filtry, plus i klikamy sobie poziom. Poziom, nie wiem po co poziom, no ale... Dobra, i mamy drugi filtr. Więc zaraz się widzimy. Dobra, widzowie. Kolejnym filtrem będzie Limited. Ok, o taki filtr. No i przechodzimy do następnego. Dobra, widzowie, następny filtr to jest tłumienie hałasu. Nie będzie nam tłumić hałasu poza mikrofonem. Więc to jest bardzo dobre i no to czekamy, widzimy się zaraz. Dobra, kolejnym filtrem będzie kompresor. Dobrze, mamy tak. No i sobie dodajemy jeszcze expander. No i to są wszystkie filtry. Jak nie chcemy, żeby były użyte, no to klikamy sobie w to oczko. No i to jest mój głos prawdziwy bez filtrów. A to jest mój głos z filtrami. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, żeby żaden film Was nie ominął. No a co? My się widzimy w następnym filmie. Cześć!